Wybierając się na wczasy, warto zaplanować nie tylko to, gdzie pojedziemy, ale także zabezpieczyć się na wypadek, na nieszczęśliwy wypadek. Koszty leczenia za granicą nie należą do rzeczy tanich, więc w przypadku, kiedy coś złego by nam się stało, może nas to drogo kosztować, a zobowiązanie, które będziemy musieli w przyszłości spłacić, możemy spłacać przez wiele lat. Dzień dobry, Krzysztof Szymański. Dzisiaj jest ze mną w studiu Ewa Sidło, która specjalizuje się w ubezpieczeniach na życie, czy też majątkowych. I porozmawiamy sobie dzisiaj właśnie o ubezpieczeniach w podróży, takich na wczasy. Witaj, Ewo.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ewa, powiedz mi, czy warto w ogóle ubezpieczać się wyjeżdżając za granicę?
Oczywiście. Takie ubezpieczenie zabezpiecza nas, jak już wspomniałeś, przed kosztami, jakie możemy ponieść w, w przypadku, gdy spotka nas coś złego za granicą. Na przykład jeżeli złamiemy rękę bądź się rozchorujemy, nasze dziecko się rozchoruje. W takim wypadku wiadomo, jeżeli nas, nasz pobyt jeszcze ma trwać kilka dni, musimy skorzystać z pomocy lekarza bądź jechać do szpitala. Koszty za granicą nie są zbyt tanie, dlatego ta, ta podróż może po prostu, koszty naszej podróży mogą znacznie wzrosnąć.
Dobrze, a powiedz mi, od jakich ryzyk w ogóle warto się ubezpieczyć?
No przede wszystkim koszty leczenia za granicą i assistance to są jedne, dwa, dwa podstawowe ryzyka, które warto mieć. Warto również ubezpieczyć się O C w życiu prywatnym. Jeżeli nie mamy przy ubezpieczeniu mieszkania takiego O C albo mamy tylko zakres na terytorium Polski, a wyjeżdżamy za granicę, warto rozszerzyć sobie o takie ryzyko. Głównie gdy wyjeżdżamy na narty, może nas spotkać coś złego na stoku, prawda, możemy komuś wyrządzić szkodę, wówczas z tego ubezpieczenia jest pokrywana koszt odszkodowania. Jeżeli lecimy na przykład daleko w podróż samolotem, warto ubezpieczyć również bagaż, bo jeżeli nam zaginie po drodze, pojedziemy do drugi kraniec świata, zostaniemy bez rzeczy, a takie pieniążki od ubezpieczyciela mogą nam się przydać na zakup właśnie najbardziej potrzebnych rzeczy.
Właśnie wspominałaś coś o, o nartach, czy, bo narty no to jeszcze chyba nie jest sport ekstremalny, jeżeli uprawiamy go w taką, w taki powiedzmy turystyczny sposób, ale w przypadku właśnie uprawiania sportów ekstremalnych często wyjazdy wiążą się z tym, że no gdzieś tam wybieramy się, korzystamy z różnego rodzaju rozrywek, które można uznać za trochę bardziej ryzykowne.
Mhm. Tak.
Jak na to patrzą zakłady ubezpieczeń? Czy wymaga to rozszerzenia pakietu jakby tego ubezpieczeniowego?
Oczywiście ubezpieczenia podróżne zawierają rozszerzenia i dlatego warto porozmawiać z ubezpieczy-, ubezpieczającym, znaczy z ubezpieczycielem, Przy zawarciu takiego ubezpieczenia. Jeżeli agent zadaje nam pytania, trzeba na te pytania odpowiedzieć zgodnie z prawdą. Te pytania są różne, między innymi o to, czy nie będziemy uprawiać sportów ekstremalnych. Są też pytania dotyczące celu podróży, czy to jest cel turystyczny, czy to jest cel wyjazd do pracy. Wówczas są zwyżki przy składkach, ale to jest oczywiście konieczne, bo gdy takie zdarzenie będzie miało miejsce, tak jak mówiłeś, przy uprawianiu takiego sportu ekstremalnego bądź przy pracy, wówczas nie ma wypłaty odszkodowania.
Okej, a ile kosztuje takie ubezpieczenie?
Może cofnę. To w zależności do jakiego kraju się udajemy, czy to jest Europa Zachodnia, czy gdzieś drugi kraniec świata, powiedzmy Australia. Od sumy ubezpieczenia również zależy od wysokości, czy, czy to będzie sto tysięcy, czy dwieście tysięcy. Od zakresu, bo w zakresie poza jeszcze bagażem mamy N N W, ono nie jest drogie, ale można sobie rozszerzyć, jeżeli ktoś nie ma ubezpieczenia N N W przy ubezpieczeniach podróżnych, to nam da dodatkowe świadczenie w przypadku nieszczęśliwego wypadku.
Ale to jakoś tak chyba za dni się, prawda, płaci, że w zależności od dni jakie...
Tak, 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 o, od czasu, o jak najbardziej. Czas podróży jest tutaj wyznacznikiem, jeżeli chodzi o, o składkę, bo inaczej zapłacimy za tygodniowy pobyt, inaczej za dwa trzy miesiące. To jest właśnie liczone za każdy dzień. Mamy takie promocje w niektórych firmach, że jeżeli okresy pobytu za granicą są dłuższe, warto wykupić takie roczne ubezpieczenie, gdyż ono nam wychodzi taniej niż takie dokupywanie co jakiś czas ubezpieczenia. Wychodzi ono znacznie...
Zwłaszcza dla tych, co często podróżują.
Tak, znaczy podróżują bądź jeżdżą do pracy i sobie wykupią takie ubezpieczenie.
A takie ubezpieczenie w podróży to też w Polsce działa?
Nie. To są koszty leczenia typowe za granicą.
To jest takie typowo?
W Polsce musielibyśmy sobie takie medyczne ubezpieczenie wykupić.
Mhm. Dobrze, a czym się kierować przy wyborze ubezpieczenia, ubezpieczyciela? Bo przecież jest wiele firm, które oferują takie ubezpieczenie.
No warto się rozeznać na rynku i w, w dobrej firmie ubezpieczeniowej wykupić. Sugerować się głównie sumą ubezpieczenia. Tutaj mówię, jeżeli mamy wybrać między sto a sto pięćdziesiąt tysięcy sumą ubezpieczenia, warto wybrać tą wyższą, gdyż składka przy, przy tym nie jest znaczna, jest bardzo mała różnica, a na przykład może nam zabraknąć w razie jakiegoś zdarzenia, na przykład na pokrycie kosztów, czy, czy asystansu, na przykład transport zwłok jest bardzo drogi, z niektórych krajów kosztuje sto dwadzieścia tysięcy. Także wykupując koszty leczenia na sto tysięcy, może nam po prostu ta suma nie wystarczyć na pokrycie tej szkody.
To jaka taka optymalna suma, jak myślisz, albo na jaką większość klientów się ubezpiecza?
To znaczy, tak, to znaczy zależy od kraju. Jeżeli to jest powiedzmy wschód Europy, to myślę, że sto tysięcy może nam spokojnie wystarczyć. A jeżeli to jest zachód Europy, proponowałabym sto pięćdziesiąt, dwieście, no w zależności od rozeznania, jakie są ceny w danym kraju, prawda, za koszty leczenia.
Dobrze, a jeżeli już do takiego zdarzenia doszło, czyli na przykład złamaliśmy nogę, wylądowaliśmy w szpitalu, jak możemy przejść do zgłoszenia tej szkody?
Bardzo ważne pytanie, tutaj właśnie podkreślam klientom, żeby zabierali sobie numer polisy i numer do centrum alarmowego. W przypadku każdego takiego zdarzenia jesteśmy zobowiązani powiadomić centrum alarmowe o tym zdarzeniu, o tej szkodzie. Wówczas centrum alarmowe kieruje nas jakby, bo oni ma, czy do przychodni, czy nam wzywa pomoc. W przypadku, gdy nie możemy takiej pomocy wezwać, czy skontaktować się z centrum alarmowym, bo są różne przypadki, czasem ktoś zemdleje, wiadomo, że wtedy w takim wypadku nie może zadzwonić, to też są zwracane koszty leczenia, tylko no, na podstawie faktur, prawda, bo nie możemy tego dokonać ze względów, wiadomo, jakie miały miejsce.
No ale tak jak mówiliśmy, to są wysokie koszty, więc nie zawsze fakturę jesteśmy w stanie zapłacić za tą fakturę i później ją zrefinansować. To jeżeli jest taka potrzeba, to tą taką pomoc w zapłacie, ewentualnie zaświadczenie możemy uzyskać w miarę szybko?
Tak, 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 tak. Tak, tak, firmy w różny sposób organizują pomoc, w zależności w jakim kraju jesteśmy. Bierzemy po prostu dokumenty z, ze szpitala czy od lekarza. Czasem oni mają umowy podpisane z niektórymi lekarzami, także to po prostu oni wysyłają do danej przychodni, czy do danego lekarza, czy pomoc może do nas również na miejsce przyjechać. I w taki sposób są, udzielana jest pomoc w tym przypadku.
Dobrze, zdecydowaliśmy, że takie ubezpieczenie nam jest konieczne.
Oczywiście, polecam.
Jak możemy sfinalizować?
To znaczy tak, jeszcze bym powiedziała jedną rzecz, bo wyjeżdżając w celach turystycznych przez wycieczki organizowane przez biura podróży, biura podróży często zapewniają nam takie ubezpieczenie. Warto jednak zweryfikować, czy te sumy nie są za niskie. Ale gdy sami sobie organizujemy wyjazd, no to niestety już to spoczywa na naszych barkach i wówczas trzeba się samemu wybrać do ubezpieczyciela, no i zadbać, żeby to ubezpieczenie było, zapewniało nam w razie szkody gwarancję tego, że nie poniesiemy dodatkowych kosztów podróży. <laughs>
Dobrze, to jak możemy nabyć takie ubezpieczenie?
No najlepiej zgłosić się do swojego ubezpieczyciela, do agencji ubezpieczeniowej. Yy, najlepiej do multiagencji, wówczas mamy do wyboru kilka firm, kilka opcji, bo te ceny również się różnią między firmami i zakresem, i ceną. Niektóre firmy na przykład w cenie już mają choroby przewlekłe, w niektórych trzeba do, dopłacić dodatkową składkę. Także warto porównać kilka firm, wybrać sobie najlepszą ofertę.
A jeżeli osoba nie ma swojego agenta, jak może się z tobą skontaktować?
No ja zapraszam do biura, mamy biuro główne w Piekoszowie, na ulicy Częstochowskiej osiemdziesiąt pięć A i w Strawczynie na ulicy Żeromskiego osiem A, siedem A i szesnaście.
A telefonicznie, jeżeli byłaby to osoba z Polski?
Tak, telefonicznie można do mnie, to poproszę, proszę numer telefonu sześćset jeden dwieście siedemdziesiąt sześć osiemset osiemdziesiąt siedem.
Super. Dziękuję Ci, Ewa, bardzo za rozmowę. Dziękuję Państwu. Zapraszam do polubienia kanału. Będzie więcej ciekawych porad. Do zobaczenia.